Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, wszystkich rodziców, wszystkich parafian. Jutro rozpoczynamy tydzień misyjny, niedzielą misyjną. To jest szczególny czas, kiedy pamiętamy o misjonarzach, o misjach. Z racji tego, że rok temu, jeszcze nie cały rok, w parafii powstało koło misyjne, nasi mali misjonarze chcieli tutaj w parafii po mszy świętej przedstawić, przypomnieć wszystkim i uczulić na problemy misji, ale też pokazać właśnie w przebraniu dzieci ze wszystkich kontynentów, jak mieszkają, jak żyją, ale z racji pandemii, z racji tego, że nie możemy tego zrobić, że są ograniczenia, wpadliśmy na wspaniały pomysł. Pomógł mi w tym ksiądz Mateusz w sposób szczególny, pani Aneta Wiercińska i tutaj niektórzy rodzice. I żeby praca dzieci się nie zmarnowała, tak można powiedzieć, bo dużo dzieci włożyły w to pracę, dużo było zaangażowania, dużo zachodu, więc nagraliśmy to, co dzieci miały przedstawić w kościele i właśnie za chwilę to Państwo zobaczą. Życzę wszystkim dobrego oglądania, ale też takiej radości, że nasze dzieci są zaangażowane w problemy misji, że w sposób konkretny się modlą za misję, że składają grosz do skarbonki, tak jak tutaj pokazywały, i że są.
Świat podzielony jest na 5 misyjnych kontynentów. Każdy z nich ma swoją bogatą kulturę, zwyczaje, obrzędy, odmienne stroje i inne sposoby żywienia. Żyją na nich ludzie bogaci, ale też bardzo biedni. Znaczną część ludności dotykają problemy, których sami nie potrafią przezwyciężyć. Czasem wspomagają ją różne organizacje charytatywne, parafie, szkoły, a nawet osoby indywidualne. Również misjonarze spieszą im z pomocą zarówno duchową, jak i materialną.
Dziś opowiemy Wam o trudnym życiu dzieci z krajów misyjnych. Chcemy zachęcić Was, abyście je wsparli. Każdy, kto ma serce wrażliwe, może im pomóc. Pamiętajcie, że w drugim człowieku jest obecny Pan Jezus, który powiedział: wszystko, co uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
Ośmioro mam młodszych braci i sióstr. Najmłodsze na plecach śpi. O tu. O świcie po wodę, potem praca w polu. Nie dla mnie zabawy, nie dla mnie szkoły.
Nie umiem powiedzieć, co mnie spotkało. To za bardzo boli. Nie wiem, czy po tym, co się stało, mogę żyć.
Afryka ziemia westchnienia, głodu, chorób, wojen, wielkiego cierpienia, a także wielkiej nadziei jak baobab. Tu mały Jezus przed Herodem się schował. Tu Kościół widzi przyszłość dla świata. Tu masz siostrę, tu masz brata. Bo jeden Bóg, nasz Ojciec w niebie, On kocha ją, mnie i ciebie. Ulica to mój dom, w śmietniku jedzenie, kawałek kartonu służy mi za schronienie.
Kontynent Ameryki i dzieci ulicy. Kto je pokocha? Na kogo mogą liczyć?
Ludzie podróżują, zachwycają się światem, a kiedy się przejmą małą siostrą, bratem, tyle cierpienia i bólu tak wiele, bo ludzie nie chcą, nie potrafią się dzielić.
Stop! Dość okrutnego cierpienia!
Ono nic nie powie, bo jakby go nie ma. Nie ma dokumentu ani imienia. Bez prawa do opieki, szkoły. Takie dzieci sprzedają do pracy w niewoli.
Byśmy otworzyli serca chociaż trochę, możemy im pomóc, stanąć po ich stronie, zawołać w imieniu dzieci bez imienia. Stop! Dosyć okrutnego cierpienia!
Stop! Dość okrutnego cierpienia!
Wyspy Oceanii, drugi koniec świata. Tu także masz siostrę, tu także masz brata. Dzięki misjonarzom szkoła tu powstała, kaplica i szpital, mama wyzdrowiała.
Chciałbym, by rodziny przestały się kłócić i żeby misjonarz też do nas powrócił i głosił Ewangelię. Karmił chlebem z nieba, bo miłość Boga bardzo nam potrzebna.
Stop! Dość okrutnego cierpienia!
Europa, nasz dom kochany. Góry, lasy, łąki, jeziora, miasto, wieś, rodzina, szkoła.
Piękna jest Europa, choć kłopotów sporo, ale chodzi przede wszystkim o to,
aby nie zamykać oczu, nie myśleć o sobie. Wtedy lepiej nam będzie, lepiej mnie i tobie.
Chcemy świata, gdzie przyjaźń i życzliwość gości. Chcemy żyć w pokoju, w chrześcijańskiej miłości.
Nieprawda, że w Europie dzieci wszystko mają. Też są dzieci, które na ulicy mieszkają. Są dzieci bez mamy, są dzieci bez taty.
Są dzieci, które wpadają w straszne tarapaty. Są dzieci z górą samych modnych rzeczy, które coś dręczy, coś im w sercu skreczy.
Nie mogą być szczęśliwe, bo nie są kochane. Czasu dla nich nikt nie ma, nie są wychowane.
Dlatego tak się gubią, bo skąd mają wiedzieć, co dobre, a co złe.
Ja na to radę dam, jedną taką drogę znam, co serce z egoizmu leczy, dobra uczy i wielu innych dobrych rzeczy. Cuda czyni, naprawdę, jeśli tylko chcecie, to miejsce w papieskim dziele misyjnym na pewno znajdziecie. Modlitwa to pierwsze zadanie, jedno Zdrowaś Maryjo codziennie, jak śniadanie. Potem do skarbonki zbieraj oszczędności dla dzieci cierpiących chociaż parę groszy. Gdy odmówisz sobie czegoś ze słodyczy, wtedy twoje serce i charakter dobrze się wyćwiczy. A na koniec bądź zawsze uczniem Jezusa, Jego głosu zawsze słuchaj. Do papieskiego dzieła misyjnego serdecznie zapraszam i wszystkim uroczyście ogłaszam, że błogosławić będę im z nieba i wspierać w trudach, jeśli będzie trzeba.
Spojrzał Bóg na polską ziemię, no i dzieci prędko znalazł. Spytał Bartka, Kubę, Julkę, Tomka, Olgę oraz Szymka, także Filipa, który zawsze bardzo grzeczny. Czy pamiętasz, że w każdym człowieku mój Syn Jezus jest obecny? Czy szanujesz kolegów i koleżanki? Czy pomagasz, czy się dzielisz, gdy ktoś czegoś potrzebuje?
Słuchaj, Pan Bóg dalej pyta, czy poznajesz obce kraje, gdzie milionom moich dzieci nikt zupełnie jeść nie daje? Czy ich los obchodzi cię? Czym z nimi dzieliłeś się? Czy za dzieci w misyjnych krajach modlisz się? Czy los smutnych, ciężko chorych martwi cię? Przecież więcej od nich masz. Czy swój grosik dzieciom z misji dzisiaj dasz? Czy potrafisz zrezygnować z ciastka z kremem, z porcji lodów, aby dzięki tobie ktoś nie cierpiał męki głodu?
Będziemy się modlić za wstawiennictwo Matki Bożej Różańcowej. Ona dostrzega wszelkie problemy ludzi i spieszy im z pomocą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Otwórzmy serca, otwórzmy dłonie dla dzieci z całego świata. Bożą miłością serce niech zapłonie dalekiej siostry i brata. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. Misjonarzami, z misjonarkami na wszystkich dziś kontynentach. Papieskie dzieło misyjne dzieci o dzieciach świata pamięta. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. Na drodze wiary misji Kościoła trzeciego już tysiąclecia, umiłowany nasz Ojciec Święty pokłada nadzieję w dzieciach. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdy chwała będzie śpiewana. A więc otwórzmy serca i dłonie i w dzieciach całego świata.
Dzieląc się wiarą i Ewangelią, zobaczmy siostrę i brata. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, chwała będzie śpiewana. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana. Niechaj spełni waszych serc dziecięcych, gdzie chwała będzie śpiewana.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże!
No bo razem umiem, ale sama tak.
Modlitwa.
Od słowa modlitwa, wiesz, o co chodzi?
Modlitwa to pierwsze. Chcemy za chwilę przedstawić tutaj w kamerze. W kamerze nagraną inscenizację misyjną!
Nie stresować się. Ładny make-up.
A no właśnie.
Niech ksiądz sobie wycina tam i wkleja mnie. Tak jak ksiądz to już potrafi robić.
Bo jak Hollywood.
Mam pustkę w głowie w tej chwili, ksiądz zawsze mnie zaskakuje.
Co tam słychać w Oceanii?
Dobrze.
Dużo wody macie w Oceanii?
Chciałabym tylko jeszcze powiedzieć, że właśnie za miesiąc będziemy, ja z moimi małymi misjonarzami będziemy obchodzili rocznicę powstania koła misyjnego. I właśnie w zeszłym roku papież ogłosił nadzwyczajny miesiąc misyjny i właśnie wtedy podczas którejś mszy świętej przyszło do mojego serca takie światło, czy ja mogłabym coś zrobić w tej sprawie. Nigdy wcześniej jakoś o misjach nie myślałam w sposób taki szczególny i konkretny. I właśnie przyszedł ten pomysł, za który bardzo dziękuję Panu Bogu, ale też proboszczowi, że się zgodził, siostrze przełożonej, no i wszystkim, którzy mnie wspomagają, wspierają, bo to jest naprawdę wspaniałe dzieło i dzieci, zanim pomogą tym dzieciom ze świata, bo ich hasłem naszych dzieci, małych misjonarzy jest: dzieci pomagają dzieciom, robią to głośno i z wyskokiem, to w pierwszej kolejności pomagają sobie nawzajem. I one o tym wiedzą i zawsze jak przychodzą na spotkania, to zawsze wiedzą, że mają sobie pomóc nawzajem. Przez modlitwę, przez dobre słowo, przez życzliwość. I tyle. Już nie mogę więcej!
No to ja jeśli tak.